Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie! Jest, co? Ha, kurna, trochę zażygany. Ale cieszy. Ale cieszy, ja cię nie pierdykam. Jak tak posłuchasz, to mm. Zobacz. Widziałeś, jaki dobrobyt? Aż się przelewa. Piękna sprawa. Piękna sprawa, naprawdę. O, już się olejek trochę rozgrzał. O, rozgrzał się lekko, bo tak zawór upuszczało. Zawór upuszczał. Za gęsty olej był. Czekaj, szybkę sobie otworzę. Oto żal by nie było. Żal by nie było posłuchać. Niech usłyszy, nie? Cała kolonia moja, niech już tam, niech już trochę im tam nerwy podskoczą, że już jest nowy rok. Sąsiad jedzie? Nie no, chyba, chyba, chyba się nie oprę temu. Chyba będę musiał go zapuścić tutaj. Żal by było nie skorzystać z takiej okazji. A, tatuś wziął, bo tu był e, myszostraszak. To sitnie pootwierany, patrz. A nie, otwarte, ale coś takie one. Ojejka. Brudne sita. Bardzo brudne. Zobaczymy, czy myszki wylecą. A, bo słomy się napchało. Mokra słoma. Będziemy wozić słomę. Wozić słomę. Na wstawienie na kurnik.
Nie ma myszy. Dziwna sprawa. Już dzisiaj dzwonię, wczoraj dzwoniłem. Wczoraj dzwoniłem do tego autoryzowanego serwisu od bizonów. Ponoć mają na wiosnę być. To sprawny kombajn po sezonie aż dziwne, nie? Ja wam powiem, ja już czuję wiosnę. Chodźcie, spuszczę. Aż mi się ciepło zrobiło. To już jakieś, jakieś mankamenty wychodzą. Zobacz. <laughs> Cieplutkie.
Piękna sprawa. Kurczę, muszę pooglądać tam, co Bester tworzył, bo tylko mi wyskakuje, ale tak mówię, tego YouTube'a na bieżąco nie oglądam, bo nawet na bieżąco go nie robię, można powiedzieć, ale muszę zobaczyć, tak kurde, John Deere z silnikiem e, Bizonka, to kurde, ewenement, nie? <laughs> To musi kurde chodzić. Liczysz tutaj dźwięk taki John Deere'owski, a tu kurna, pa, kurna, Leylandzik, pa, pa, pam. Patrz, takie rzeczy. Dobra, tutaj coś ociera. Na pewno mam palce do robienia. To jest sto procent. Palce, e, te mnie poparzyły w tym roku. Palce mnie poparzyły w tym roku. Są wypierdzielone jak, no tak delikatnie, jak widzicie tutaj. Także tu mamy to do robienia. I co mi Janek mówił ostatnio, że jak poskładali na ciasno, to tam dwa razy zakręciło i, i były problemy z tym, że tutaj chyba doszlifowywali coś. To jeszcze się dowiem, będziemy działać tu. I tutaj strasznie coś piszcze, nie wiem, czy ślimak nie ociera. A ślimak to już wytarł dziurę tutaj. Tylko, tylko co, nie ma, nie ma osi, może te łożyska tutaj trzeba w ślimaku zmienić. Na pewno te palce piszczą. Ale tutaj tak, tutaj były problemy z tym ślimakiem, to jest dziura wytarta po boku. I sprzęgło, i sprzęgło. I może fotel od Farmtrac, o tutaj jest dziurka. No ale to tyle co wytarło, to teraz tutaj się lekko naspawa. Albo blaszkę się naspawa, nie? I będzie mogło dalej wycierać. Ale może te, te sprawdzimy. Także no kurde, ogólnie rzecz biorąc, jakby tak olać temat, to tylko tam kurde gęstego oleju trzy razy na sezon i można by było może i... To tak ma być. Ma być luźny, bo jak go napniesz, to, to będą problemy. Bizonka mam przepalonego, nie? Tam dużo, dużo nie ma ogólnie do roboty. I co? W ogóle ten, no wiosną czuć, dwudziestym piątym. Będziemy wozić słomę. E, mamy poogarniany temat remontu małego kurnika, bo tak troszeczkę sobie w styczniu na tym YouTube'ku olałem, można powiedzieć. Chciałem troszeczkę odpocząć od nagrywania filmów. Miałem inne rzeczy.
Nie widzę szefa. Jesteś? Halo? O, nie ma szefa. I ten fotel? Ten fotel prawdopodobnie... Znaczy nie, ja nie będę mówił. Nie będę mówił, że on będzie w bizonie, bo ja nie wiem, co tam z tym bizonem będzie. Wiosna zweryfikuje. No i słuchajcie. Ważna rzecz. Jeżeli ktoś z was nie widział, pierwszy raz na tym kanale, możecie zaobserwować baloty słomy, które będziemy przewozić i ścielić. Słyszę twoje kroki, a tu jesteś. Ślimak ociera, także wytarł prawie z boku headeru już. Ślimak! Otworzyć ci? Co mi samochodu nie obijesz, bo on cały poobijany. Ale w sumie jakbyś obił, to bym może ten.
Autokasko to.
Autokasko nie, już nie ma. Jeszcze raz? Je, je, jeszcze raz powiedz.
Za, za dużo już tych odszkodowań.
No właśnie mówię, że tam z tym New Hollandem taka sytuacja była, że nie mam autokasku już, bo za duże koszty były. Ponoć na trzy lata zniżki straciłem na, na tych ubezpieczeniach. Za duże koszty.
Nie no, to teraz ty za samochód ile płacisz?
Za samochód mi krzyknęli dwa tysiące siedemset.
O C i A C.
O C i A C, no. A wcześniej było tysiąc dwieście, tysiąc czterysta. Kosmos, nie?
A ja teraz chyba dziewięćset. Ale tyle lat bez yy, tych, bez...
Zachciało się jeździć po gnój.
Dobra. Yy, idziemy zamiatać?
<laughs> No albo no chyba idziemy zamiatać i potem co? Jak będzie już czysto, pozamiatamy i, i ten.
Tak, też tam środek został, bo z tyłu dwie kopki zrobiłem.
Sprzęgło mam do robienia. Na pewno tak, sprzęgło, palce w headerze, bo jest kosmos, tak są wywalone. I nie wiem, czy łożysk na ślimaku nie wymienić, bo wszystko piszczy, ociera. A tak reszta, no to... A, i klawisz. Idziemy zobaczyć ten wał? Wał ee, na wytrząsaczach? Ja mam zapisane to. Bo ten... E, miał Adam ogarnąć e, ten drugi wał, bo on jest wywalony tutaj. Chyba że go napawać jeszcze raz, zobacz.
Bo on był robiony dwa lata temu.
Był, ale patrz, czekaj, może teraz jest tak ciasno, że nie będzie tego. A, tu nie ma łożyska.
O kurde. Ja pierdykam, dobra.
No ale chodził do końca. To co?
Dobrze, że nikt nie zauważył.
No jak nie zauważył?
Dobra.
<laughs> Dobrze jest.
No i dobra.
Byle tylko ten z przodu był dobry.
Czyściłeś, czy samo się wyczyściło?
Nie, no dałem wiatru i otworzyłem, bo nie były otwarte.
No.
I wydmuchał, trochę wiatru dałem.
Dobra.
Jeszcze trzeba wyczyścić.
Dobra, to ja bym poszedł, pukał wychowalnię.
No to ten, to ja mówię, to trzeba... Bateria się wyczerpała, no także trochę tam mamy, widzisz, wytrząsacze, jeszcze te paluszki. Przyjeżdża ten, przyjeżdża ostatnio, e, taką sytuacja była, e, tam chłopak miał wesele i tam wuj dostał zaproszenie i ten wuj go pyta, mówi, Co byś chciał na wesele, na prezent? Nic, mówi tam ten, ale ten wuj tak go tam, weź tam powiedz, co tam na to wesele byś chciał. No i ten chłopak, że tam nic, ogólnie wuj tam nie ma problemu. No a ten wuj tam dalej go, nie? Mówi, co tam ten. No i mówi, że dwa jajka. Jak mówi dwa jajka? Na wesele, na prezent. No i na komunię mi chuja dałeś, to teraz będę miał do kompletu. No to były remonty posadzki. Wczoraj powywoziłem całe te graty. I teraz jeszcze tu trochę tego, jak sucho jest, to zmiotę, bo suszymy posadzkę, żeby grzyb nie łapał potem tej słomy, tego wszystkiego, żeby ptaki miały dobry ten temat. I kurde, jestem ubrany na podwórko, na zimne, a tu jest tak gorąco, że sieka po prostu. Muszę tu trochę tam pozmiatać to. Może te robaczki trochę też z podgrzejników. Jeszcze się zmiecie, wrzuci je do utylizacji. No i mieliśmy przestój dosyć długi, bo mieliśmy mieć sobotę wstawienie, a będziemy mieli w poniedziałek, no bo ptasia grypa wszędzie i pomór i tych chorób z tego wszystkiego jest pełno, więc to jeszcze sobie taką miotełeczką lekko pozmiatamy, żeby było luks. Ta posadzka, ogólnie ta posadzka na tym kur... z tym kurnikiem jest wszystko ok. Nie, tam się da hodować i w ogóle, tylko taki minus jest mankament tego wszystkiego, że murarze, którzy, którzy go budowali, zapomnieli cementu użyć. I troszeczkę jest, no, słabsze to wszystko. Tato, o ci murarze, co budowali ten kurnik, to oni mieli cement, czy oni na co budowali to? Posadzkę szczególnie.
Na piach z gliną szli.
Na piach z gliną. No tak widać właśnie. No ale się hodować da.
Nie no, posadzki były zbyt słabe, ale to i kruszywo było do kitu.
Kruszywo, no i się wypłukuje glina potem.
Bo...
Ale cement chyba też słaby, toż my też robiliśmy z gorszych kruszyw, a...
Ale widać, że już pieniądze się skończyły, bo widać jak... Bo posadzki lejesz na końcu, jak słaba ta posadzka.
No, no posadzka słaba, kasy no nie było. No babcia mi kiedyś pokazywała, to ona miała bardzo duże... Ja mam, wiesz, że ja mam umowę kredytową babci? Za, na kurnik? I widzicie, jaki to jest plus tego YouTube'a. Że tak normalnie, jakbym tutaj sobie siedział i gadał sam do siebie, to żadnego pożytku by nie było z tego, nie? A tak nie dość, że gadam, bo ja zawsze i tak tak gadam, to jeszcze to nagram i jeszcze sobie pogadamy potem w komentarzach. I widzisz, to jest kurde naprawdę niesamowita rzecz, nie? Zobacz. Jedno z drugim. A tak jak wiesz, człowiek wcześniej jeszcze tego YouTube'a nie robił. A ja ogólnie lubię sam ze sobą gadać, bo ja zawsze uważam, że powinniśmy rozmawiać z mądrymi ludźmi. No, ziomeczek mi przywiózł dzisiaj, bo miał pożyczonego i będziemy się bawić.
Małe remonciki. A tymczasem się zabierzemy. No to w tym bizonku trochę robotki jest. A tymczasem się zabierzemy za wożenie słomki. Mm. No, ja mało widzę tu coś. Ten to drabinę tu postawił, artysta. Mówi, że będzie mi pomagał. No dobrze, no może dojadę. Dobrze by było tej drabiny nie zniszczyć, bo będzie krzyczał tatuś, nie? O kurde, ale ładne kulki, bo to Jakub robił. Ale nie zdążyłem tego w lato nagrać, ziomeczek robił. Kurczę, ja nie pamiętam. Jakub, weź tam w komentarzu napisz, jaką ty masz prasę. Fajne kulki, bo większe są. Wcześniej miałem z tych małych pras, a tą... Nie wiem, kurczę, nie wiem, czy to New Hollanda Jakub ma, czy co on ma za prasę. A Jakuba kojarzycie może, bo ten, co ostatnio robiliśmy tą hamownię tego M F-a. Fajne kulki, duże, kurde, ale fajne. Duża kulka, no mniej roboty, nie? Mniej jeżdżenia. No, piękna sprawa, widać, że ona jest dużo większa. Ładnie ten. No, mm, no i w tym roku zobaczymy też tam, jak to z tą słomą będzie. Wapno już mam zamówione, jedno auto. Będę tam po trochu chciał powapnować, znowu po tonce. No i co? No i będziemy mieli nie lada moment wstawienie, to może tam na kurniku coś nagram, właśnie paszarnie będę. E, znaczy no już jestem w trakcie, już właśnie tutaj tylko po jednej kulce będę teraz woził, bo z dwoma tu mieszalnik mi będzie przeszkadzał i chyba będę na styku e, z tym wjazdem tu. Wejdzie? Przejdzie, przejdzie pod linią. O tu kurczę, pod tą linią to jest tak, wiesz. A te, a nagrzewnica się włączyła, niech on tą nagrzewnicę ojczulek wyłączy. No i wiesz, ja też kurczę tego New Hollanda czy coś to, zobacz, teraz o, łańcuszek ten nie zahaczył, ale ten łańcuszek już zahaczy. Właśnie New Holland mniejszy traktor, on był też tak brany trochę właśnie pod uwagę. Eee... O, to się przeturla w suche miejsce, żeby słoma nie była mokra. Eee... Żeby słoma nie była mokra, bo tu jeszcze będzie zaraz siarczanem magnezu na grzyba zamgławiane. I ten. No, no i właśnie tę żmijkę już tam w tym, e, w gwiździnach robią żmijkę. Muszę zadzwonić o to. Mieszalnik będę tu jeszcze jeden chciał wstawiać, ale to na razie to jest wszystko takie... No będzie rzeźba, nie? Będzie rzeźba robiona po prostu. Zboża muszę pospuszczać to jutra.
Szefuncia jednak miał rację. Bo bym drzwi wypchnął, gdyby nie on. Także jednak nie zawsze ta młodość, kurde, wygrywa. Ale patrz, drzwi nie wypchnięte, krzyknął. No dobrze, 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 tatuś, dobrze. Piękna sprawa. A jakbym mu te drzwi pogiął, to uuu. No ale bo to, bo wam powiem tak. O, te drzwi są za słabo zrobione. Drzwi muszą być tak zrobione, że ciągnikiem dojedziesz, kulka wejdzie, a nie tam, że coś tego. No ale dobrze, dobrze. Nie pogięły się, trzeba się cieszyć. Bardzo no. Dobrze, dobrze. Idę to nagrzewnicę wyłączę. No, kuleczki piękne. Kuleczki piękna sprawa. Ładnie dobite. Bo to chyba Jakub ma tą pasówkę. Zresztą nie wiem, bo nie byłem przy prasowaniu. Kosiłem drugie pola. Muszę tam nagrać kiedyś. Kończymy, no będę ta nagrzewnica wyłączona. Pomyte. Dzisiaj jeszcze jedna dezynfekcja. I lecimy, lecimy z gulonami, z gulonkami, bo nie, nie, gulony teraz nie będą, tylko będzie indyczka. Także szybszy okres, szybszy obrót będzie trochę i, i będzie luks. Dobra, widzimy się w następnych vlogasach, wożę słomę i działamy. Trzymajcie się.